Siemanko orły, siemanko mordki. Po pierwsze, gdzie jestem? Nie wiem, kiedy ja to znowu prześlę, kurwa, fucking, już mam fucking wyjebane na te, kurwa, na te filmiki, ale wiecie, to jeden z ostatnich, żegnamy się, żegnamy. Ale nic, w tej chwili gdzie się znajduję, popatrzcie. Tam, tam, widzicie mojego palucha grubego? Tam, w tamtą mańkę, tam, tam, tam Kitchener. A w tamtą drugą mańkę, tam za mną, czekam na autobus teraz, nie? Widzicie, ten zielony, to nie jest ten miastowy, to jest ten, co po całej prowincji jeździ. Go Bus, widzicie tam? Tak. Także biinKOwskii sobie tam wypierdala teraz, gdzie jedziemy? Do Piranii jedziemy. On tam dalej ponoć jest, w tym, Firście. Rozumiecie, bo jego ukrzyżowali. A czy ja przesłałem ten filmik? Wiecie, że mam filmik, kurwa, jak go krzyżują. A na salę sądową nie wolno wnosić tych aparatów czy tamtego, nie? Telefonów, no, a ja mam. Na tym telefonie, co teraz się nagrywam. Ten kurwa ala BlackBerry, iPhone, bullshit stuff, ten jest zajebisty. I chuja mogli mi zrobić. Ale nawet nie widzieli, bo zrobiłem tak, wiecie, nie? Po naszemu, po partyzancku. Ale mordki, dlaczego teraz się nagrywam? Bo widzicie to? Śniadanko moje. Śniadanko. Tak samo moje, tak samo wasze. Zajebiste warzywko, to są brzoskwinki jakieś. No. I ten. Tak, wczoraj zajebista impreza, tylko powiem tyle, dobra? Wczoraj no, rozpierdoliłem całą imprezę, kurwa, ale fucking, na końcu było zajebiście. Nikt nie zginął, wszyscy żyją. To, zajebiście. Spoczko, mordki. Często nie znajdziecie Biinkowskiego z uśmiechem na twarzy. Nie? Ale chuj nas to wszystko obchodzi. Chuj nas to wszystko obchodzi. Słuchajcie, słuchajcie, mordki, jeżeli to dojdzie do was, kurwa mać, to fucking... Tak, widzimy się, dobra? Widzimy się. Bo mnie to już kurwa wkurwia! To mnie wkurwia, kurwa, ta! Kurwa, palca wsadzają nam w odbyt, to jest niby w porządku, tak? Kurwa, i jeszcze to możemy kurwa przemilczeć. Nie? Ale teraz wsadzają na całą kurwa dłoń, całą nogę. Au.